Cześć i czołem, drodzy widzowie! Chcę opowiedzieć tym z Was, którzy z nami nie byli, jak wyglądał pierwszy nadpiliczny festiwal historyczny. Robię ten film dopiero dziś, bo jak po każdej imprezie najpierw trzeba posprzątać, a potem jeszcze ogarnąć bieżące sprawy, które wcześniej musiały ustąpić miejsca organizacji wydarzenia. Także miałem dużo na głowie, także w fundacji, ale dziś już jestem gotów, by Wam opowiedzieć, jak to wszystko wyszło. Pomysł narodził się prawie rok temu, po imprezie na Zamku w Inowłodzu. Marek Łukasik rzucił propozycję, jakby to mogło wyglądać oraz powiedział, co jest w stanie zrobić. W nasz projekt uwierzył wójt gminy Aleksandrów, pan Paweł Mamrot. Gmina miała skromne możliwości, ale dużą determinację oraz miejsce, które chciałem ożywić. Skotniki nad Pilicą. Wójt zaprowadził nas do Patryka i Romana Laszczyków, którzy mieszkają nad Pilicą i udostępnili kawał łąki oraz pomagali w całej akcji. I tak ruszyliśmy z tematem. Otrzymaliśmy patronat pani marszałek województwa łódzkiego Joanny Skrzydlewskiej, a także patronat oraz wsparcie starosty piotrkowskiego Piotra Łącznego, którym serdecznie dziękuję za okazane zaufanie. Do przygotowań włączyły się dwa muzea. Imienia Orła Białego w Skarżysku Kamiennej wystawiło dioramę z oryginalną niemiecką armatą I G trzydzieści siedem wraz z załogą, a Muzeum w Piotrkowie Trybunalskim wystawiło drużynę rycerską. W sobotę od rana na imprezę przybywały kolejne grupy rekonstrukcyjne, zarówno prezentujące pojedyncze sylwetki, jak i wystawiające całe dioramy. Postaram się ich wszystkich wymienić, a linki do ich fanpage'y umieszczam w opisie filmu. G R H Błękit prezentowała Wojsko Polskie na misji O N Z w byłej Jugosławii. Projekt Rosja w ogniu miał dioramę z wojskiem carskim z okresu pierwszej wojny światowej. Projekt Delta prezentował sylwetki operatorów C I A z lat dziewięćdziesiątych. Grupa Ramrods miała dioramę z posterunkiem U S Army z okresu walk o Faludżę w Iraku. Projekt historyczny Lorraine prezentował dużą dioramę z jeepem, masą broni oraz Francuzami. W sobotę prezentowali przede wszystkim sylwetki partyzantów francuskich z drugiej wojny światowej, a w niedzielę wojska walczące w Indochinach. G R H Motostriełki zaprezentowali sowiecką armię z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Kampfgruppe Wolański wystawiła dwie bałkańskie sylwetki, bojownika serbskiego z lat dziewięćdziesiątych oraz ponadczasowego ostatniego beja Bałkanów z Brudna. W grupach i dioramach była mocna reprezentacja Armii Czerwonej z czasów drugiej wojny światowej. G R H Zwieroboj, Towarzystwo Miłośników Historii Wojskowości Kalina Krasnaja, Projekt ШИСБр, G R H Na Straży, G R H Tuła, i G R H Festung Breslau, którzy przyjechali z moździerzem. Mieli dużą liczebną przewagę nad Niemcami z Kampfgruppe von Malotky i G R H Landeshut. Obecna była też G R H P Z Z Z. Rekonstruktorów stawiło się około setki, więc jeśli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam i proszę dać o sobie znać w komentarzach. Poza statyczną prezentacją dioram, sprzętu i opowieści zrobiliśmy też dwa pokazy. W sobotę były to walki dwudziestego piątego Pułku Piechoty Armii Krajowej z niemiecką ekspedycją karną w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w okolicach Diablej Góry, a w niedzielę wkroczenie na ziemię centralnej Polski Armii Czerwonej. Obie rekonstrukcje, jak i później po rekonstrukcji bohaterów tych widowisk, fotografował pan Adam Ostrowski, który wykorzystywał do tego celu oryginalne epokowe aparaty, tworząc niesamowite i bardzo klimatyczne czarno-białe zdjęcia. Miałem dużo stresu, czy wszystko się uda, ale skoro wszyscy wrócili w jednym kawałku, to myślę, że było dobrze. Wybuchy i strzały robiła firma Pirotechnika A S, a w sobotę pojazdy niemieckie dostarczyło Apogeum Oldtimers. O wyżywienie zadbały panie z kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Aleksandrów, a nad bezpieczeństwem uczestników czuwali strażacy z O S P. Pracownicy gminy także się uwijali z prądem, wodą, utrzymaniem porządku i generalną obsługą imprezy. Była też z nami jedna firma z militariami oraz demobilem frygi kropka p l, która zasponsorowała rekonstruktorom zapas wody. Był jeszcze jeden nieoczekiwany sponsor. Gdy okazało się, że mamy problem i potrzebowaliśmy ratunku, do imprezy dorzuciło się Stowarzyszenie Strzelecko-Kolekcjonerskie Trzy Twierdze. Niestety nie dali rady przyjechać ze stoiskiem ani się zareklamować, ale bez wahania pokryli nagłą dziurę w budżecie, za co jestem bardzo wdzięczny. Nie mogliście przyjechać do Skotnik, więc to ja przyjadę do Was na otwarcie Waszej strzelnicy. A ostatnim, mniej głośnym, ale ważnym partnerem festiwalu była marka Trybunał, której dziękuję za chęci, determinację, elastyczność w działaniu oraz konsekwencję, z jaką wspieracie imprezy w rodzimym rejonie. Przez dwa dni fajnie się bawiliśmy. Znaczy wy się bawiliście, bo ja umierałem ze strachu, by wszystko się udało i nic nie popsuło. Ale też nie tylko się bawiliśmy, ale dużo się nauczyliśmy. Dzięki pomocy wielu ludzi, zarówno tych, których wymieniłem w tym filmie, jak i innych, którzy przyjechali, pomagali i przede wszystkim dobrze się bawili, udało nam się razem zrobić coś fajnego. Z osób, z którymi rozmawiałem, najdłuższą drogę przebyła rodzina z Paryża, Ale byli też goście z Opola, Gdańska, Warszawy, Poznania, Rzeszowa, Wałbrzycha i innych, zdawałoby się, bardzo odległych od Skotnik miejsc. Pierwszy raz, wiadomo, zawsze jest najtrudniejszy. Ale gdy zobaczyłem w sobotę, że na łące, na końcu świata, zebrało się około tysiąca osób, by zobaczyć, co dla nich przygotowaliśmy, to pomyślałem sobie, warto było. To było rozpoznanie bojem i mam nadzieję, że za rok, latem, znów Was zaproszę na kolejne widowisko. Oczywiście tym razem większe i lepsze. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy nas wsparli, zarówno patronatami, sponsorowaniem, organizacyjnie oraz wspólnie się z nami bawili. Nie lubię obiecywać rzeczy, co do których nie mam stuprocentowej pewności, ale myślę, że spotkamy się znów za rok. Dziękuję w imieniu własnym, w imieniu Fundacji Cor Ignis, Gminy Aleksandrów oraz Marka Łukasika, bez którego też cała ta impreza by się nie udała, bo to Marek mnie namówił na to, żebyśmy to zrobili. Więc na koniec szczególnie Tobie dziękuję, Marku. Dotrzymałeś słowa, przeżyliśmy, zrobiliśmy, udało się i dalej możemy podać sobie ręce i patrzeć na siebie. Więc co? Do zobaczenia za rok.